Cieszę się, że mam tą walkę o pas dalej, mimo tego, że Lil Masti z nami już nie ma. Ja o tym wiedziałam od 2 miesięcy, ale nie mogłam się wypowiadać na ten temat. Mnie dziwi mnie to wszystko i sposób jakby zakończenia tej współpracy, ponieważ uważam, że Lil Masti jest zakłamana, jest to przerost formy nad treścią i papa, żegnamy cię serdecznie. I co, no jestem po prostu ciekawa, jaki będzie wynik walki tutaj Zusie i Kamili. I co, nie mogę się doczekać swojej walki o pas. Aktualnie jestem w spoko formie. Słyszę, że jestem terminatorem, tak się też czuję, więc siabadaba, lecimy.
Czyli generalnie się cieszysz, tak?
Tak, cieszę się, bardzo się cieszę.
A nie masz uczucia niedosytu, bo z tego, co znamy się prywatnie, no to chciałaś pokonać Lil Masti, nie?
Wiesz, ja wiem, o czym mówisz, jakby oczywiście, że zabolała mnie ta porażka i uważam, że no, zależało mi na tym rewanżu. Uważam, że to, jak potraktowała mnie Lil Masti, było po prostu straszne. Straszne, ponieważ jest to osoba, która mówi o sile kobiet, mówi o tym, jak kobiety powinny się wspierać, a czuję, że po prostu chciała mnie zniszczyć i jej się to nie udało. I no co, ja jestem tutaj. Krótko po naszej walce po prostu ślad po niej zaginął. Wiadomo, że gdzieś tam jest aktywna w swoim świecie, ale to tyle. No, to nie ze mną, <clears throat> nie ze mną ustala warunki kontraktu, więc no, cóż mam powiedzieć, cieszę się, że mam swoją walkę o pas i cieszę się, że jestem w tym miejscu, a co będzie z nią, to mnie to nie obchodzi, więc no.
Też prawda jest taka, że my przez te wszystkie gale już, to już jest dziewiąta gala, nauczyliśmy się jakby, no, po prostu mamy doświadczenie, wiemy, jak możemy wyceniać danych zawodników, wiemy, jakie mamy możliwości.
Tak, nie wiem, czy mogę o tym mówić, ale szanowna pani bizneswoman i singer, mówię tutaj o Lil Masti, jest osobą, która sprzedała jedną z mniejszych ilości pay-per-view, a oczekuje horrendalnego wynagrodzenia, więc no cóż mam powiedzieć. Cóż mam powiedzieć?
Powiedz mi, Kamisz, Zusie, jak...
Będę u chłopaków WK na pobijaniu rekordu w wyciskaniu sztangi Lil Masti, więc no ale cóż mam powiedzieć, no wyszło jak wyszło, ja rosnę w siłę naprawdę w zatrważającym tempie i co? <laughs> Co no, wszyscy zobaczą, jak będzie. Ja się nie mogę doczekać. <laughs> No.
No to w takim razie, Marta, dziękujemy ci.
<sighs> Dziękuję.
Fajnie, że do nas przyszłaś.
Dziękuję, widzimy się na drugiej konferencji. Zabieram torebunię i spadam. Pa!
Dzięki, cześć.